Cześć, witamy Was jak zwykle nad wody. Powiem Wam, w wspaniałym dniu kolega Mundek złowił pięknego karpia. Rekord naszego łowiska na Babicach, na dwójce. Mundek, pochwal się, jak to było wczoraj.
W dniu wczorajszym przyjechałem około czternastej na łowisko. Krótkie, krótka oględzina wody, popatrzałem, sprawdziłem co jak. I wytypowałem dwie miejscówki. Jedna miejscówka około cztery i pół metra, druga pięć przecinek dwa metra. No i tam wylądowały zestawy z kuleczkami osiemnastkami, delikatnie podnęcone ziarnem i, i pelecikiem. No i około godziny przed osiemnastą pierwsze branie. Mały karpik, taki siedem i pół kilo. Długo nie czekać, około godziny później, przed samą dziewiętnastą już konkretne branie, powolny odjazd. Wędka do góry i w tym momencie już wiedziałem, że, że ryba jest wielka, ryba ciężka, to, to czuć od razu po holu. No, około dwóch, dwudziestu minut trwało, zanim, zanim go podholowałem. W tym momencie byłem sam, musiałem sobie ją podebrać. Gdy już była w podbieraku, widząc jaki, jaki to jest koń.
Piękna, jaka jest piękna ryba.
Piękna, naprawdę szeroka, długa przede wszystkim. Zadzwoniłem po, po kolegów. Przyszli, pomogli, zrobili krótką relację z, z ważenia. Byli, byli świadkowie, dwie osobne, dwie różne wagi. Ryba, co o dziwo, przekroczyła te magiczne trzydzieści kilo, dokładnie trzydzieści osiemset, trzydzieści kilo osiemset gramów. Tyle szczęścia, no. Cóż mogę więcej dodać, no. Jestem mega zadowolony, mega szczęśliwy. W końcu na tej wspaniałej naszej wodzie taki, taki wynik, ryba osiąga ponad trzydzieści kilo, więc coś pięknego.
Taka ryba cieszy i, i wiecie, to się rzadko spotyka. Już takie okazy łowimy. Mundek tutaj pokazał swoją klasę, można powiedzieć, które umożliwiło mu złowienie tak pięknej ryby, którą, Mundek, co zrobimy zaraz?
Zaraz zrelacjonujemy, pokażemy, jak to wyglądało, jak, jaka była taka krótka relacja z tego. No.
Jak przebiegała ważenie.
Dokładnie.
Koledzy tu byli. Zaprezentujemy Wam zdjęcia, włącznie z momentem wypuszczenia tego pięknego okazu. Pierwszej trzydziestki zaznaczamy na naszym łowisku. Gratuluję, Mundek.
Dziękuję.
I oby więcej takich trzydziestek Ci wpadało i kolejnych rekordów na naszym łowisku.
Dziękuję.
Trzymajcie się.
Pozdrawiamy wszystkich.
Do zobaczenia w następnych filmach.
Prawdopodobnie mamy nowy rekord stawu.
No tak, chłopie, nie ma szans.
A więc waga, czekajcie chwilę. Waga pokazuje trzydzieści dwa czterysta siedemdziesiąt pięć. Wisi, waga wisi. Za chwilę tarujemy. trzydzieści dwa, troszkę obcieka woda, ale mamy, czekajcie chwilę, trzydzieści dwa siedemset.
O, i to, to jak...
No to bo teraz jest wietrzynie, no ale dobra, poczekajcie. No, trzydzieści dwa siedemdziesiąt pięć załóżmy. trzydzieści dwa trzysta siedemdziesiąt pięć.
Wszystko. No.
trzysta? Dobra, trzydzieści dwa trzysta załóżmy.
Dobra.
Cała procedura dalej. Pomożesz, żeby ją rzucić bezpiecznie? Mundek, jeszcze zmierzmy, wy-, wyciągam teraz i zmierzmy samą matę, wiesz?
Dobra.
Samą matę od Ispy, żeby nie było niedomówień.
Kurwa.
To jest potworna ryba. Potworna ryba. Samemu ją podnieść to jest, da się. Jak Mundek tego nie potrafi podnieść, to jest kloc. Dobra, trzy, cztery, ok. Kładź, zalej ją wodą. Dobra, i teraz powiesimy. Dobra, spokojnie. Powieś, powieś samą matę. Przywieź Mundek samą matę.
Już wiesz, już wiesz, jest zero.
No, ona tak będzie migać, dopóki nie powiesisz. Poczekaj.
Wietrze się.
No, na wietrze. Ona bez wody powinna około jeden cztery, no teraz mamy jeden pięć siedem pięć i będzie spadać jeden pięć siedem siedem pięć powiedzmy, odliczamy. Czyli tak czy tak jest to ryba powyżej trzydziestu kilo, więc jest to nowy rekord stawu. Za chwilę damy więcej zdjęć i, i jeszcze jakaś krótka relacja.
W trakcie wywożenia drugiego zestawu odjazd na tej wędce.
Kolejny dzień zasiadki, kolejna ryba.
Fajnie do trzciny.
Ale on odbije. On powinien odbić.
Strzałówka już jest.
Mm.
Nie chcę się pokazać. <laughs>
Walczy.
Walcz. A, coś, coś tam było widać.
Było, było.
No. Aha, zaraz wróci z powrotem do, do wody.
O, pokazuje się rybka już.
No, to jeszcze nie jest.
Nic wielkiego, ale, ale jest.
Nie jest.
No, wpłynął prosto do podbieraka?
Mhm.
Wpłynął. Jest rybka w podbieraku.
Co jest?
Uwaga, fajnie, dzięki. No już, już. Już, już. Już, spoko.
Małe to szaleją.
On jeszcze nigdy nie był złapany prawdopodobnie, dlatego jak widzicie, Mundek odkaża.
No, pysk czyściutki.
No, pierwszy raz prawdopodobnie złapana rybka. I za chwilę ją wypuścimy.
Plamkę. Jeszcze kogoś nie zważymy. sześć kilo.
Ale zawsze jest ładna rybka i cieszy.
Tak jest.
Zadbana, odkażona
I w dobrej kondycji wraca do wody.
i odpływa sobie. A Mundek będzie wędkował dalej.
Tak jest.